W tym module zajmiemy się automatyzacją technik refaktoryzacji. W ogólności refaktoryzacja jest procesem, który nie może przebiegać bez udziału człowieka. Programista musi podejmować decyzję, kiedy i czy opłaca się refaktoryzować. Nawet gdybyśmy stworzyli maszynę, która byłaby w stanie podejmować te decyzje, jej działanie byłoby niezwykle skomplikowane, a stworzenie takiego programu wymagałoby pracy setek i tysięcy programistów. Mimo to skutek nadal byłby mierny. Programista powinien jednak wspierać się dostępnymi mu narzędziami, aby móc zautomatyzować te procesy, które da się zautomatyzować. Jednym z podstawowych problemów podczas refaktoryzacji jest problem przeszukiwania źródła kodu. Praktycznie każdy edytor programistyczny pozwala w jakiś sposób przeszukiwać pliki źródłowe. Niektóre bardziej rozbudowane środowiska programistyczne, takie jak na przykład Eclipse P D T, pozwalają szukać we wszystkich plikach źródłowych projektu, a jednocześnie pokazują dodatkowe informacje na temat klas i metod w nich występujących. W konsoli odpowiednikiem przeszukiwania jest polecenie grep. Przeszukiwanie jest bardzo ważne, w szczególności dla podstawowych technik refaktoryzacji, takich jak przesunięcie metod lub wyłączenie klasy. Ze względu, ze względu na to musimy sprawić, aby problem przeszukiwania był dla nas jak najprostszy, jak najszybszy w użyciu. Mimo to nie zawsze mamy pewność, że podczas wyszukania zwykłego tekstu w plikach źródłowych jesteśmy w stanie znaleźć wszystkie wystąpienia naszej metody w kodzie.
W P H P istnieją cztery sposoby wywołania metody. Pierwszy z nich to jest odwołanie bezpośrednie. Mamy jakiś obiekt i wywołujemy na nim metodę. Drugie z nich to przypisanie do zmiennej nazwy metody i wywołanie tej metody, korzystając z ciągu znaków zapisanych w zmiennej. Trzecim przypadkiem jest skorzystanie z funkcji callUserFunc i, a czwartym jest skorzystanie z refleksji. Problem pojawia się wtedy, kiedy używamy pewnych sztuczek, aby na przykład wygenerować nazwę metody. Wyobraźmy sobie na przykład, że mamy kilka getterów, każdy z nich ma prefiks get, a po nim następuje nazwa pola. W tym momencie, jeżeli w kodzie zapiszemy zmienną, w której podamy na początku get, a potem będziemy doklejali do niej nazwę pola, w tym momencie nasze wyszukiwanie zawiedzie i nie będziemy w stanie znaleźć odwołania do tej metody. Kolejną ważną kwestią w procesie refaktoryzacji jest użycie automatycznych testów. Automatyczne testy są znacznie szybsze i bardziej wiarygodne od testowania manualnego dokonywanego przez programistę. Za pomocą automatycznych testów jesteśmy w stanie sprawdzić, czy funkcjonalność całego systemu nie zmieniła się po naszej, po wprowadzeniu naszej zmiany. Ale do tego potrzebujemy jeden warunek, żeby nasz zestaw testów był kompletny, czyli aby pokrywał wszystkie funkcjonalności, które są zapewniane przez nasz system. Mimo wszystko odczytywanie wyników testowania nie zawsze jest proste. Czasami pojawiają się trudne do zlokalizowania błędy, takie jak out of memory albo nieskończona pętla, które wprowadzają duży problem dla programisty, który chce je naprawić. Możemy zatem podejść do tego problemu od innej strony. Refaktoryzacja najczęściej zmienia interfejs pewnych klas lub metod.
Zatem możemy spróbować tymczasowo zatrzymać stary interfejs i skorzystać z dobrodziejstw P H P, czyli z funkcji o nazwie debug backtrace, która jest w stanie określić, w którym miejscu w kodzie wołana jest dana metoda. Dzięki zalogowaniu wywołań danej metody jesteśmy w stanie sprawdzić, w którym, w którym miejscu znajduje się kod, którego nie zmieniliśmy i kod, który podczas refaktoryzacji został pominięty. Jeżeli naprawimy tą, tą usterkę, w tym momencie będziemy mogli, będziemy mogli pominąć i wyrzucić stary interfejs i zostawić tylko nowy. Zobaczmy na przykładzie, w jaki sposób używać debug backtrace, aby logować wywołania metod.
Sprawdzanie, w którym miejscu w kodzie nasza funkcja została wykonana, jest bardzo przydatne w przypadku, kiedy wyszukiwanie w tekście jest niewystarczające i nie uda nam się znaleźć jednego lub więcej odniesień w kodzie do naszej funkcji. Jest to szczególnie przydatne przy dużych projektach, w których wszystkie moduły są na tyle silnie powiązane, a testy są szczątkowe lub ich nie ma. W takim przypadku przydałaby się nam funkcja, która jest w stanie logować do jakiegoś pliku metodę, która wywołuje naszą funkcję. Dzięki temu, prowadząc kilka różnych refaktoryzacji, będziemy w stanie zapisywać wywołania do przestarzałych już wywołań naszego A P I do różnych plików, dzięki czemu nie będą nam się te wywołania ze sobą mieszać. Celem tej funkcji jest wskazanie podczas działania kodu ze starym i nowym interfejsem naraz, w których miejscach stary interfejs jest jeszcze używany. Przeanalizujmy teraz funkcję debug dump backtrace i przyjrzyjmy się jej od strony implementacyjnej.
Funkcja ta jest interfejsem do funkcji debugBacktrace znajdującej się w języku P H P. DebugBacktrace zwraca informacje w postaci tablicy, co jest mało czytelne dla programisty. Dlatego iterując poprzez wszystkie metody i funkcje, które znalazły się w naszym stosie wywołań, za pomocą funkcji debug dump backtrace zapisujemy je w formie czytelnych ciągów znaków do danego pliku. Każde kolejne wywołanie naszej metody bądź funkcji, w której umieścimy debug dump backtrace, będzie logowane w pliku podanym jako parametr filename. Zobaczmy teraz, jak działa to na przykładzie. Na samym dole możemy zauważyć wywołanie doEverything run. Prześledźmy więc, co się dzieje przy tym wywołaniu. Run jest statyczną funkcją, która tworzy nowy obiekt doEverything, po czym uruchamia jego metodę init. DoEverything jest generalizacją wszelkich frameworków i innych stosów wywołań, które posiadają jedną klasę zarządzającą całym procesem od początku do końca, a wszystkie wewnętrzne mechanizmy uruchamia się za pomocą wywołania jednej metody. W metodzie init wywołujemy funkcję prepareLoans. W niej to tworzymy nową klasę loan i używamy starego interfejsu, korzystając z metody getAmount. Między tymi fragmentami kodu znajduje się duża część innego kodu. Możemy wyobrazić sobie, że wszystkie te fragmenty są porozrzucane w dość dużym kodzie źródłowym. Na cele tego przykładu mogliśmy pokazać wszystko to w jednym pliku, ale w prawdziwym projekcie jest zupełnie inaczej i znacznie trudniej jest znaleźć takie wywołanie.
Poniżej znajduje się klasa Loan. Jest to klasa, którą aktualnie refaktoryzujemy i możemy zauważyć, że dopisaliśmy komentarz deprecated, czyli przestarzały, nad metodą getAmount. Metoda getAmount została zredukowana do delegacji do nowego interfejsu, czyli do metody getSum. GetSum zwraca nam pewną wartość. Analizując wywołanie metody run, możemy zauważyć, że na samym początku wejdziemy do metody run, potem wejdziemy do metody init, uruchomimy funkcję prepareLoans, po czym wywołamy getAmount. Tak wygląda nasz przykład w kodzie. Teraz spróbujmy uruchomić ten oto przykład i zobaczmy, w jaki sposób będziemy mogli zaobserwować wszystkie nasze wywołania w czytelnym formacie. Możemy zaobserwować, że P H P wyrzuca nam notyfikację o niezdefiniowanym indeksie w tablicy, ale nie jest to dla nas problemem. Spójrzmy teraz, że w naszym projekcie pojawił się nowy plik refactor rename method loan kropka log. Zobaczymy teraz dwa wywołania, z których jasno widać, jaka funkcja, w jakiej linii, w jakim pliku została wywołana. Kolejność wywołań stosu jest tutaj od aktualnej funkcji do najbardziej ogólnej. Możemy potwierdzić, że spełniły się nasze przypuszczenia dotyczące kolejności wywołań funkcji.
Na początku była funkcja run, potem init, potem prepareLoans, na samym zaś końcu getAmount. Za pomocą takiego mechanizmu jesteśmy w stanie sprawdzić na działającym kodzie, który zawiera stary i nowy interfejs, gdzie jeszcze znajdują się miejsca w kodzie korzystające ze starego interfejsu. Mechanizm ten możemy wprowadzać na środowiskach testowych, dając je potem do testowania użytkownikom. Czasami też zdarza się, że jesteśmy zmuszeni wprowadzić takie rozwiązanie na produkcji, chociaż nie jest to dobra praktyka. Dzięki temu mechanizmowi możemy wykryć, w których miejscach korzystamy jeszcze z odniesienia do starego A P I, po czym refaktoryzując te odniesienia, będziemy w stanie pozbyć się kompletnie starego A P I.